Dlaczego tatuaż? Wiesz co, to chyba wyszło tak jakby, jakby to powiedzieć, spontanicznie. Pewnego dnia mój kumpel, no, który ma parę tatuaży na sobie, przyszedł i powiedział, że Maciek, kupimy ci maszynę, kupimy ci sprzęt, będziesz nas tatuował za darmo. Co prawda, nigdy nie otrzymałem tej maszyny, nie otrzymałem też żadnej innej rzeczy, ale pomysł mi został w głowie. A ze względu na to, że jestem malarzem, to pomyślałem, że to jest jedyna forma robienia tak naprawdę żywej sztuki. No, umówmy się szczerze, jeżeli umiera po obrazie, to umiera i też tatuaż. Tyle. Nazywam się Gulak Maciej, jestem z Tyczyna. Taka mała miejscowość w okolicach Rzeszowa. Z zawodu i z wykształcenia jestem malarzem, nazywanym również artystą plastykiem, ale zajmuję się tatuażem, mam własne studio, nazywa się Breakin'ink. Z życia generalnie. To równie dobrze może być źdźbło trawy, co zachowanie człowieka, może być idea lub sugestia klienta, którą przynosi ze sobą. Czasami, gdy śnię, trafiam na najlepsze pomysły. No, jest tego multum. Też zajmuję się odrobinkę fotografią, czerpię jak najbardziej z, no po prostu z fotografii makro. Biorąc pod uwagę to, że rzeczy powiększone ileś nastokrotnie wyglądają zupełnie abstrakcyjnie. No, no i też czerpię jak najbardziej inspirację z malarstwa, bo to jest moją domeną. Moje prace też chciałbym, żeby były malarskie. No i to są takie główne e, moje inspiracje, aczkolwiek na chwilę obecną takimi pobocznymi jest moja żona, moje dziecko, no i po prostu ta cała pozytywna energia, która towarzyszy im głównie. Mój pierwszy tatuaż to było malutkie serduszko ze skrzydełkami, które zrobiłem sobie <laughs> sam na stopie, a w środku serduszka jest jeszcze, choć już bardzo mało czytelny, napis mama. I go zrobiłem go, pokazałem mojej mamie, która jest mega źle nastawiona w stosunku do tatuaży i powiedziała tak: ładny synku, tylko nie rób sobie już więcej. <laughs> I to był mój pierwszy tatuaż. Wiesz co, dziewięćdziesiąt procent moich projektów jest to tatuaż autorski, to znaczy klient przychodzi ze swoją sugestią, długo rozmawiamy, nieraz nawet są to kilkugodzinne konsultacje, po czym ja robię projekt, ten projekt jest później jeszcze konsultowany, zmieniany, no i ten etap tatuowania to jest jednak taka kropka nad i, ponieważ najdłuższa faza, która najwięcej zabiera czasu, energii i chyba Naj, najbardziej to mi tego ciepła rodzinnego, którego nie mogę poświęcić im, no to jest to projektowanie. No. Powiedzmy sobie szczerze, że normalny człowiek pracuje osiem godzin. Ja pracuję po dwanaście czternaście godzin, bo w pracy jestem około ośmiu, wracam do domu, robię projekty, odpisuję na maile, szukam różnych inspiracji do projektów. No i tak to tak wygląda moje życie.